W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszamy Was na piąty dzień nowenny do świętego Józefa. Codziennym wyrazem miłości jest w życiu rodziny nazaretańskiej praca. Zapis ewangeliczny utrwalił rodzaj tej pracy, przez którą Józef starał się zapewnić utrzymanie swojej rodzinie. Cieśla. To jedno słowo obejmuje ciąg wszystkich lat życia Józefa w Nazarecie. Kościół szczególnie to uwydatnił przez wspomnienie liturgiczne Józefa Rzemieślnika w dniu 1 maja. Jeżeli rodzina z Nazaretu jest w porządku zbawienia i świętości przykładem i wzorem dla ludzkich rodzin, to podobnie i praca Jezusa przy boku Józefa Cieśli. Praca została też w szczególny sposób odkupiona.
Święty Józefie, wstawiaj się za nami u Boga, abyśmy rozumieli i w pełni przeżywali sens naszej pracy, abyśmy przez nią przybliżali się do Boga, Stwórcy i Odkupiciela i uczestniczyli w Jego zbawczych zamierzeniach w stosunku do człowieka i świata. Zapal nas gorliwością w spełnianiu naszych codziennych obowiązków i naucz nas uczciwości i rzetelności w pracy.
Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święty Józefie,
Módl się za nami.
przesławny potomku Dawida,
Módl się za nami.
światło patriarchów,
Módl się za nami.
oblubieńcze Bogorodzicy,
Módl się za nami.
Opiekunie Odkupiciela.
Módl się za nami.
Przeczysty stróżu Dziewicy.
Módl się za nami.
Żywicielu Syna Bożego.
Módl się za nami.
Troskliwy obrońco Chrystusa.
Módl się za nami.
Sługo Chrystusa.
Módl się za nami.
Sługo zbawienia.
Módl się za nami.
Głowo Najświętszej Rodziny.
Módl się za nami.
Józefie Najsprawiedliwszy.
Módl się za nami.
Józefie Najczystszy.
Módl się za nami.
Józefie Najroztropniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najmężniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najposłuszniejszy.
Módl się za nami.
Józefie Najwierniejszy.
Módl się za nami.
Zwierciadło cierpliwości.
Módl się za nami.
Miłośniku ubóstwa.
Módl się za nami.
Wzorze pracujących.
Módl się za nami.
Ozdobo życia rodzinnego.
Módl się za nami.
Opiekunie dziewic.
Módl się za nami.
Podporo rodzin.
Módl się za nami.
Podporo w trudnościach.
Módl się za nami.
Pociecho nieszczęśliwych.
Módl się za nami.
Nadziejo chorych.
Módl się za nami.
Patronie wygnańców.
Módl się za nami.
Patronie cierpiących.
Módl się za nami.
Patronie ubogich.
Módl się za nami.
Patronie umierających.
Módl się za nami.
Postrachu duchów piekielnych.
Módl się za nami.
Opiekunie Kościoła Świętego.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Ustanowił go Panem domu swego
i zarządcą wszystkich posiadłości swoich.
Módlmy się. Boże, Ty w niewysłowionej opatrzności wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki Twojego Syna. Spraw, abyśmy oddając Mu na ziemi cześć jako opiekunowi, zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.